Miłości więcej każdego dnia.
Wow.
Pam.
To ta wielka tajemnica. Nowy dom Tomka i Magdy.
Tak jest, moi drodzy! Ta, ta, da, da, da. Magiczne wrota telewizji doprowadziły was do nowego domu Tomka i Magdy, a ja jestem Adam. Witam cię, dżentelmenie. Siemaneczko, jak ci na imię?
Natan.
Natan i Ola.
Ola.
Ola, cześć Olonia, bardzo mi miło. Słuchajcie, nikt o tym jeszcze nie wie, że jest drugi dom w ogóle. Jak się tutaj czujecie? Bo ja trochę jak na polowaniu. Co sądzicie o tym domu?
Ja? Eee, fajnie.
Fajnie? Ładnie? A ty, Olcia? <laughs> Dobrze, szczerość to podstawa. To co, może was oprowadzę trochę, co?
Dobrze.
Słuchajcie, zacznijmy od y, creme de la creme, czyli najfajniejszego miejsca w tym domu. Uważam, tak ja oczywiście, to jest moje zdanie. Czyli pokój Kuby! Ha, ta, ta, ta. Proszę bardzo, mam nadzieję, że wasz pokój tak nie wygląda i macie troszeczkę więcej porządku, ale zapraszam was dalej, chodźcie. Czerwone skóry, widzicie, poroża, wszystko tu jest. Czy wy widzieliście kiedyś stół do snookera tak wielki w salonie?
Eee, nie, mam w domu do bilarda.
Do bilarda masz też?
Tak.
Chodź, przystojniaku, jak grasz, to mi pokażesz. Chodź. Dawaj, rozbijaj te czerwone. Dawaj, Ola, zobaczymy, czy oszukuje nas, że gra, czy nie. Dobrze! Patrz, jeszcze wbił! Dobrze! Powiem ci, że to nie jest takie proste, piąteczka. Słuchajcie, no dobrze, jak już widzieliście salon, to może pokażę wam jedną z ciekawostek, czyli schody donikąd. Zapraszam. Wszystkim się wydaje, że te schody prowadzą do jakiegoś pomieszczenia, pokoju, kolejnego, nie wiem, levelu, poziomu. A jak sobie wejdziecie i zobaczycie, to tam już nie ma nic. Cała hala jest teraz stąd widoczna. Tam widzicie drugie pomieszczenie, widzisz, Olcia? O, to tam jest piwnica na przykład. Chodźcie, pokażę wam jeszcze kuchnię. Ludzie zadają nam zawsze pytanie, czy my tak naprawdę w serialu jemy? Czy te rzeczy, które my jemy, to są prawdziwe? Czy to udajemy, że jemy? Także muszę wam zdradzić, że my naprawdę wszystko jemy, a w tych lodówkach znajdują się prawdziwe produkty, które używamy sobie podczas scen. No dobra, ja wam już trochę zdradziłem. A może wy mi teraz zdradzicie, co wy robicie w fundacji, co?
Pomagamy rodzinom zastępczym i dzieciom.
Wow. A ty, Olcia?
Ja jestem twarzą fundacji.
Jesteś twarzą fundacji?
Tak.
Jezus, no to pięknie. Gratulacje, piąteczka.
No, tu jesteście.
O, proszę! <laughs> Dzień dobry.
Ja was wszędzie szukam, ciotka was szuka i gdzie to mi się zgubiły moje dzieciaki?
Magiczne drzwi doprowadziły je tutaj, do mnie, w moje skromne progi.
Cześć. A co to za wnętrze? Co to za wnętrze?
Ciekawe wnętrze, prawda?
Słuchajcie, zabieram was, bo my mamy jeszcze swoje zdjęcia, swój plan. No w końcu wy musicie jako artyści powystępować troszkę na rzecz fundacji naszej.
No.
Opowiedzieli trochę?
Opowiedzieli, tak. Pomagają.
Wszystko wiesz?
Tak, ja już wszystko wiem. Wiem przede wszystkim.
Pomożesz nam?
Pomogę wam. Ja mam też, mam nadzieję, duże serce takie jak moja brygada tutaj, więc chętnie, z chęcią.
Dobra, dobrze, super.
<laughs> Wszystkiego dobrego.
E, liczymy na to, no ale wnętrze jest szokujące. Dobrze, więcej nic nie powiem.
Zapraszam. To wy wyjdźcie, a ja będę tańczył na końcu.
Dobra, dobra.
Pa!
<laughs> Pa! Pa!
Pa! Pamiętajcie, drodzy państwo, pomaganie jest super.